Jest! Witam Was na moim kanale Roki Fish Boa. Dzisiaj spontaniczny wypad nad Odrę. Nie popłynąłbym, gdyby nie fakt, że woda ma dzisiaj bardzo dużo centymetrów. Po tych wszystkich ulewach, które były tutaj u nas na Śląsku, zamiast normalnego, standardowego metra poziomu płyną trzy metry, więc może się okazać, że dojadę do celu i wrócę z celu prosto do domu, bo nie wiadomo, czy da się płynąć, ale, ale na pewno chcę spróbować. Jeżeli tylko nie popłyną gałęzie i drzewa, to na sto procent karnę się tą rzeką dzisiaj. I jak ja bym chciał w nocy dzisiaj być nad wodą, co chyba będzie niemożliwe. Przy takim stanie może to być po prostu trochę niebezpieczne. Ale zobaczę, muszę to ocenić. Może uda się zrobić dwa razy ten sam odcinek, jeden za dnia, drugi z nocy. Nie mam pojęcia. Zobaczymy. No, mam jeszcze do przejechania sporo kilometrów, zanim dotrę na miejsce, a jak dotrę, ocenię, więc e, zobaczymy. A jeszcze co do takiej wysokiej wody, to, to wiadomo, że najlepszy jest przybór, ale też fantastycznie jest opad wody, a Odra zaczęła opadać. Może być fatalnie. Z doświadczenia wiem, że może być tak, że nic nie żeruje. Druga sprawa, może być tak, że będę uderzał dzisiaj w ryby nogami. Co się dzieje na takiej podwyższonej głowie, że wszystkie ryby są bardzo, bardzo blisko traw. Jak się płynie, to co chwilę płetwami, nogami uderza się w ryby. A właśnie, płetwy. No mam już dwie, mam płetwy dwie, stąd, że e, mój kompan Daniel już kiedyś też zgubił płetwę, więc skoro on zgubił płetwę i ja zgubiłem płetwę, e, no to jest dwóch ludzi, dwie płetwy. No i tak się złożyło. Wielkie dzięki, Daniel, że ja mogę dalej pływać. No a ty musisz sobie jakoś dawać radę. Dotarłem nad wodę. Eee, nie płyną gałęzi. Woda jest diabelsko wysoka. Ale bez przesady. Płyniemy, no zobaczymy, co będzie. Chyba mi schodzi trochę powietrze z wody, ale to zobaczymy. O, zaraz będzie prędko. Ale jedziemy. Nie, no jest bosko. Jest idealnie. Dobra, trzeba obciąć. Jest fantastycznie po prostu. Jedno, znaleźć tylko jedno spowolnienie i może być bajecznie. E, powiem tak, no w nocy w nocy raczej ciężko tutaj płynąć. Chyba jednak też nie wiem.
Ja wiem. E, trzeba, widzę, uważać na jakieś ewentualne spływające drzewo, więc e, oczy dookoła głowy, ale nie jest źle. Popatrzcie na to. No jest bajkowo. Po prostu łowi się. Tylko ryb nie ma. Tylko nie ma ryb. Ale wszystko inne jest. Tylko nie ma ryb. Reszta świetna. Chociaż jak się popatrzy, popatrzcie, woda dwa metry wyższa i tak naprawdę nie płynie się jakoś super e, niebezpiecznie. Można by rzec, że przez większość tych miejsc jakichś takich niebezpiecznych, gdzie są kamienie, jakieś, e, jakieś pręty, to się przepływa całkowicie bezpiecznie. E, trzeba uważać, bo jak e, porwał mnie przed chwilą nurt, to praktycznie bardzo ciężko się z niego wydostać. Mi tam zajęło, żeby się z niego wydostać jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów. Więc trzeba brać na to poprawkę. Ale to łowi się bosko, no jest świetnie. E, drobnica jest przy brzegach, więc jest kwestią czasu, kiedy te ryby zaczną tutaj e, żerować na tej drobnicy. I obawiam się, że to będzie nie wtedy, gdy ja tu jestem. Jedno branie, jedno branie, żeby było. Nic więcej. Jedno, nawet bolek, nawet nawet nie sum, nawet nie sum, bolek, żeby żeby trzasnął. Nie ma siły. Ajajajajajajajaj, takie miejsce, takie miejsce, trzeba na dłużej zostać. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie. Muszę tu zostać. <laughs> Nie da rady. Nie da rady. Taka miejscówka. Jest. Jest. Chodź tu. Nie jest duży, ale jest. Chodź do taty. Jak to Ruskaś mówi, popuść, nie zostawię, popuść. Dobra, nie wiem. Może spać, może spać. Oj, chodź. Jest. Chodź tu. Chodź do taty. Chodź. No nie jest duży, ale no cieszy. Dawaj. I to spowodowało, że zostaję w tym miejscu długo. Chodź tu. Dobra. Radź. Mm. No, ładny. Jaki ładny. A. Och. Dobra, idziemy na przykład. Sekundę. O, żeby go nie skrzywdzić. Woblerek do wody. O, jaka fajna. <laughs> Taka metoda. Jak zobaczyłem to miejsce, mówię, tu muszą być sumki. Jest w cholerę drobnicy, jest najlepsze spowolnienie. Najlepsze spowolnienie. Dobra, łowimy dalej.
Dobra, ja zakończyłem na dzisiaj łowienie. Niestety nie udało się już nic więcej dołowić. Jest północ. Uff. Idę gdzieś w miarę blisko drogi, wyrzucę całe to pływadło. Potem gdzieś półtorej godziny marsz do samochodu. Ale wyprawa była naprawdę genialna. Wracam tu jutro, to jest pewne. Także trzymajcie się. Pozdrawiam, na razie.